Czemu ludzie kochają Hollow Knight? Skąd mamy tak wielkie oczekiwania względem Silksong i dlaczego tak długo to wszystko trwało? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Discorda, Patronite'a, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dzisiaj opowiem wam, jak małe studio zwane Team Cherry stworzyło jeden z największych fenomenów gier niezależnych, można powiedzieć spokojnie, ostatniej dekady, Hollow Knight oraz dlaczego oczekiwanie na jego kontynuację Silksong urosło do rangi, cóż, internetowej obsesji. Hollow Knight. Niezależna gra stworzona przez australijskie studio Team Cherry. Gra zaczęła się jako niewielki projekt, a jej fundamenty wywodzą się z pierwszego dema stworzonego przez trójkę znajomych pod tytułem Hungry Knight i tutaj te trzy osoby to Ari Gibson, William Pellen i David Kazi. Rozwinęli tą koncepcję rycerza w świecie owadów, pełnoprawną grę typu, typu Metroidvania, ale miejscami z takimi elementami troszeczkę przypominającymi Souls-like'i, można by dzisiaj powiedzieć. Duże znaczenie miały tutaj inspiracje właśnie Dark Souls czy też klasyczne Castlevania. Hollow Knight powstał dzięki finansowaniu przez społeczność. Kampania na Kickstarterze zakończyła się sukcesem w dwa tysiące czternastym roku, co umożliwiło zespołu, zespołowi realizację projektu na większą skalę. Tworzenie gry trwało kilka lat. Team Cherry odpowiadało praktycznie za wszystkie aspekty produkcji, od kodu przez projekt graficzny po muzykę. Kluczowe dla stylistyki gry były ręcznie rysowane sprite'y właśnie Gibsona, z kolei Pellen zadbał o zbalansowaną rozgrywkę i projekt poziomów. Hollow Knight ukazał się na P C w dwa tysiące siedemnastym roku, a w kolejnych latach trafił też na konsolę. Akcja toczy się w Hallownest, czyli takim zapomnianym królestwie owadów, które zostało doprowadzone do upadku przez tajemniczą infekcję zamieniającą wiele stworzeń w bezmyślne potwory. Głównym bohaterem był bezimienny rycerz, który powraca do Hallownest w momencie ponownego przebudzenia się zarazy. Tłem fabuły jest historia Bladego Króla, który zapoczątkował cywilizację owadów, porzucając dawną siłę światłości, radiance, to można powiedzieć światłości, czy lśnienia jakiegoś, coś takiego. Król wraz z królową White Lady stworzyli tak zwane naczynia, właśnie vessels, istoty, które mają powstrzymać infekcję dzięki swojej pustce i braku woli oraz uczuć. Właśnie stąd ta pustość, czyli Hollow Knight. Jednym z tych naczyń właśnie jest nasz tytułowy bohater i ma przechować zarazę, stać się pieczęcią dla królestwa. Kolejne fragmenty gry rozgrywają się podczas odkrywania właśnie tejże lokalizacji, która rozwija się cały czas tam, schodząc z kolejnymi poziomami. Spotykamy różne postacie typu Hornet czy Dreamers oraz stawiamy czoła właśnie tej światłości Radiance, istocie odpowiedzialnej za samą infekcję. Gra jest pełna sekretów, mrocznych historii, stopniowo wyjaśnia losy bohaterów i upadek królestwa. No jest to wielowarstwowo małe arcydzieło, tutaj można uznać jak na tamte czasy, bo to jest właśnie jeszcze to, że ta gra powstawała bardzo długo i trafiła w bardzo dobry okres, w, jeżeli chodzi o branżę, i do tego stopnia wyrobiła sobie markę, że no teraz po prostu wszyscy otoczyli tą grę niemalże kultem, mimo że wiele gier teraz technicznie jest lepszych i bardziej rozbudowanych, nie ma to w praktyce e, takiego znaczenia. No, e, Hollow Knight startował skromnie, ale wyrósł jeden z najważniejszych tytułów indie ostatniej dekady. Ma charakterystyczną, właśnie ręcznie rysowaną stylistykę dwuwymiarową, ma e, nastrojową muzykę, e, bardzo dobrze zrobioną walkę, świat budowany tak, by zostawiać przestrzeń na interpretację. Mamy tutaj po prostu to takie wybuchowe kombo, które trafiło dokładnie w to, e, czego gracze szukali. No i efekt, no w zasadzie trzy, a ostatecznie pięcioosobowy zespół e, tak naprawdę sprzedał z początkowych dwa przecinek osiem miliona sztuk w dwa tysiące dziewiętnastym do piętnastu milionów sztuk globalnie w całej historii jakby sprzedaży gry, co podaje Bloomberg, akurat w artykule gdzieś tam jest podlinkowany. Co ważne, Team Cherry pozostało dalej małym zespołem i to był wybór, a nie ograniczenie. Dawał on twórcom pełną kontrolę nad wizją, nawet kosztem tempa pracy, bo mając piętnaście milionów dolarów sprzedanych, znaczy przepraszam, piętnaście milionów sztuk sprzedanych, tak, od tego zacznijmy, po te kilka dolarów, minus oczywiście wszystkie koszty powiedzmy licencyjne, opłat wszelakich, podatków i tak dalej, no to pięcioosobowy zespół ma co najmniej kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt milionów dolarów zapasu, więc po co się spieszyć, możemy dopracowywać grę tak szybko, jak nam to pasuje, stąd właśnie, stąd właśnie tak długi development Silksong, ale o tym jeszcze za chwilę. Właśnie taka konsekwencja, taka konsekwencja podejścia do developmentu, mimo że właśnie grę budowano tak długo, to jednak zbudowało to zaufanie, dało odpowiednią jakość i u graczy zbudowało się takie przekonanie, mimo że to w zasadzie jest na razie jedna albo przynajmniej jedna główna gra właśnie zespołu Team Cherry, no to jednak ten stempelek daje, bo zbudował świadomość wśród graczy, że to, co oni zrobią, będzie dopracowane i wyjątkowe.
Sequel gry nosi tytuł Hollow Knight Silksong i został oficjalnie zapowiedziany przez Team Cherry czternastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już sześć lat temu. W przeciwieństwie do pierwowzoru, tym razem główną bohaterką jest Hornet, postać znana z pierwszej części, posiadająca własną historię i unikalne zdolności. Silksong rozgrywa się w nowym królestwie Pharloom, gdzie Hornet zostaje schwytana i próbuje odnaleźć drogę na szczyt, uciekając z tajemniczego miasta owadów. Gra oferuje nową strukturę świata, setki nowych przeciwników, postaci, przedmiotów i wyzwań. Twórcy zapowiadają znowu bogatą narrację i jeszcze większy nacisk na eksplorację i dynamiczną walkę. Także będzie wszystkiego więcej i będzie wszystko ponoć lepsze. Zobaczymy, jak bardzo da się w takim razie tutaj doszlifować przynajmniej postrzegany ideał. I Silksong zaczynał jako D L C w ogóle do Hollow Knighta, ale w dwa tysiące dziewiętnastym urósł do pełnoprawnej kontynuacji. Jednak twórcy po prostu nie chcieli się też ograniczać w skopie, gdzie większość jednak zespołów deweloperskich stara się ścinać zakres jakby i rozmach gry po to, żeby się zmieścić w budżecie i czasie. Tutaj twórcy, no, mając właśnie te miliony dolarów zapasu, raczej nie musieli się tak bardzo ograniczać, więc po tej zapowiedzi w dwa tysiące dziewiętnastym no, dostaliśmy i, i tylko i wyłącznie ciszę. Nieliczne skąpe komunikaty, sporadyczne właśnie pokazy na konferencjach, zero pełnej kampanii marketingowej. W tej próżni narodził się właśnie fenomen. Każdy wpis w bazie Steam, każdy nowy listing sklepu, każdy przeciek stał się paliwem do spekulacji. Był nawet kanał Daily Silk-, Silksong News, który szukał po prostu tych wszystkich sekretów, e, sekretów i e, sam ten kanał, który tylko mówił codziennie, czy będzie ten Silksong, czy nie będzie, zebrał dwieście dwadzieścia tysięcy subów, także no trzeba przyznać, że to samo w sobie świadczy o pewnym internetowym, powiedzmy, fenomenie dla tak małej gry. Do tego dochodzi pamiętny pokaz z Xbox dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie zapowiedziano, że Silksong pojawi się w ciągu dwunastu miesięcy i się nie pojawił. Gdy po jedenastu miesiącach Team Cherry zakomunikowało, że premiera nie nastąpi w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, pojawiły się oczywiście memy, żarty tam Where Silksong i tak dalej. No i w tle rosły też twarde wskaźniki. Silksong stał się najbardziej ży-, wyczekiwaną grą na Steamie, tak najwięcej wishlist było, o ile dobrze kojarzę, z przewagą blisko dwa do jednego nad drugim miejscem na tejże właśnie liść, liście wishlist, to można powiedzieć, więc to jest, cóż, bezprecedensowa skala oczekiwań, jak na tak małą grę od tak małego zespołu.
Więc dlaczego produkcja Silksong trwała tak długo? Obecnie na rok właśnie dwa tysiące dwudziesty piąty Team Cherry jest nadal kameralnym zespołem. Składa się z pięciu osób. Dalej mamy ten trzon pierwszej części gry, czyli Ari Gibson od grafiki designu, William Pellen od designu i programowania i Jack Vine od programowania oraz Christopher Larkin od muzyki. Jeszcze mieliśmy gdzieś tam Q A, mamy oczywiście wypisane, jak sobie zobaczycie na Moby Games, tam mamy dziesiątki osób, które pomagały w marketingu, portowaniu i tak dalej. Jednak wciąż ten trzon zespołu jest bardzo mały. Jeżeli chodzi o budżet, studio nie ujawniło żadnych dokładnych liczb, jednak według relacji Jasona Schreiera z Bloomberga, dzięki sukcesowi pierwszego Hollow Knighta zespół nie miał żadnych ograniczeń finansowych przy pracy nad Silksongiem i nie musiał się martwić tutaj o środki na produkcję. Można założyć, że budżet gry nie przekroczył znacząco pierwowzór, ale nadal liczy się raczej w dziesiątkach, może setkach tysięcy dolarów, więc to jest absolutnie minimalny budżet w porównaniu do najnowszych produkcji właśnie double A czy triple A. Twórcy sami mówią wprost, bo tutaj pojawiły się oczywiście spekulacje, czy w takim razie ten projekt miał jakiś zastój twórczy, czy miał problemy, dlaczego to tak długo powstaje. No i sami twórcy powiedzieli wprost, że to nigdy nie utknęło. Ari Gibson i William Pellen, współzałożyciele Team Cherry, w rozmowach cytowanych na game developer kropka com czy GameRanx podkreślają, że rozwój przebiegał cza-, cały czas, ale mały zespół i ambicja rosnącej gry zrobiła swoje, czyli mieli po prostu scope creepa, na którego ich stać. Zaczęło się od rozszerzania, które potem rozrosło się w pełną kontynuację, a każda nowa mechanika czy też obszar pociągały za sobą zwielokrotniony właśnie koszt integracji i dopieszczania szczegółów. Silksong ma ponad dwieście unikalnych przeciwników, zupełnie nową mapę, system zadań, zachęca też do powrotów w znane miejsca. To wszystko elementy, które wymagają spójnego wykończenia w ostatecznej grze. Twórcy nie chcieli też psuć zabawy zbyt wczesnym ujawnieniem detali, więc mówili też niewiele po prostu o samej grze, chociażby mogli w sumie już nakręcać hype, no ale skoro nie chcieli sobie dawać sztywnego terminu, a woleli dopracować grę, no to to ma sens. Co ciekawe, Team Cherry działa ultra lekko, można powiedzieć, do tego stopnia, że kiedy dziennikarz zapytał o jakąś Jirę, o jakieś, powiedzmy, organizację systemu pracy, Gibson miał odpowiedzieć, co to jest Jira, tak? Taki żarcik, no ale no faktem jest, że nawet Pellen dodał, że kiedyś włączyli Trello, czyli inny system organizacji pracy, ale konto wygasło z braku użycia. Czyli mieli takie Tutaj ktoś to określił jako antykorporacyjne, ale korzystanie z Trello czy Jiry nie znaczy, że się prowadzi korporację. To jest też kompletna bzdura. Natomiast z racji tego, że ma się tak drobny team, to można wszystkie aktualne problemy faktycznie rozwiązywać na pniu, na bieżąco, bądź też notując to w jakimś jednym miejscu, niekoniecznie mając cały system pracy do organizowania. Zresztą sam tworząc teraz mały tytuł, w większości to korzystamy z arkusza kalkulacyjnego, gdzie po prostu mamy zadanie, opis i status wykonania i to jest tyle, bo więcej tak naprawdę nie potrzebujemy do tego, żeby jakoś sobie synchronizować pracę i tym samym ja się nie dziwię tutaj, że twórcy, którzy pracują w piątkę, tak naprawdę dogadują się, nie wiem, codziennie się zdzwaniając, czy co jakiś czas informując, jaki jest status prac, więc to też daje pewną, powiedzmy, autonomię, kreatywność, znaczy przestrzeń w ogóle kreatywną, ale też to, że nie trzeba się tak bardzo skupiać na samych kwestiach organizacyjnych, no ale to też naturalnie wydłuża produkcję i tutaj można się kłócić z tymi statystykami, ale no brak organizacji systemu pracy, jeżeli yy, tak naprawdę no, chce się sprawnie wykonać jakiś projekt, to jednak samo to notowanie w jednym miejscu i wgląd w jakiś status pracy innych jednak motywuje do bardziej, że tak powiem, sprawnego wykonywania swoich zadań. Natomiast znowu tych twórców po prostu stać na to, żeby robić rzeczy w swoim tempie. I wreszcie na Gamescomie otrzymaliśmy oficjalną informację, że czwartego września Silksong zadebiutuje jednocześnie na Windowsie, Macu, Linuxie, Xboxie, obu e, Playakach, Nintendo Switch i pierwszym, i drugim. Sama zapowiedź przyciągnęła trzysta tysięcy jednoczesnych widzów na kanale Team Cherry, a po trzech godzinach materiał miał już prawie półtora miliona wyświetleń. E, skala zainteresowania jest tak duża, że inni deweloperzy kalkulują terminy, gdzie się tutaj poprzestawiać z racji tego, że no cóż, trakcja tego, tej gry no jest niezaprzeczalna. Ja trzymam wiel- bardzo mocno kciuki za Bloober Team, który ma premierę piątego września i że to się jakoś nie, po prostu nie skłóci tutaj, jeżeli chodzi o zakresy. Natomiast no, trzeba przyznać, że taka nagła premiera to jest problem dla wielu deweloperów. Wciąż um, trzeba przyznać, że gra naprawdę, naprawdę zyskała bardzo dużą popularność i widać ją dosłownie fizycznie z racji tego, że gdy byłem na Gamescomie w trakcie środowych wystaw, które jeszcze nie były dostępne do publiki, a tylko dla sfery biznesowej i prasowej, no to kolejki tam były kilkugodzinne już wtedy. Więc no to samo pokazuje, że gra nadal jest niesamowicie popularna, marka, marka Hollow Knight jest wiecznie żywa I to pokazuje, jaką grawitację ma dzisiaj właśnie ten tytuł. No i cóż po premierze? Ars Technica donosi, że Team Cherry planuje wsparcie pokroju pierwszej części, czyli nowe dodatki, aktualizacje, kalendarza jeszcze nie ma, ale jedno jest jasne, nawet gdy Silksong wyjdzie, pytanie kiedy następny raczej nie ucichnie, no ale patrząc na to, jak twórcy sobie spokojnie to robią, no to nie ma się co nastawiać, po prostu trzeba się cieszyć tym, że Silksong już wychodzi niedługo i przed nami godziny w nowym świecie pełnym właśnie pięknie rysowanych owadów. A przy okazji wystarczy zobaczyć, jak ta marka naprawdę bardzo działa na świadomość graczy, gdyż już teraz pierwsza część Hollow Knighta wybija się z powrotem, jeżeli chodzi o popularność wśród użytkowników i czas i liczba jednoczesnych użytkowników w pierwszej części wybija się znowu we wszystkich statystykach, także to pokazuje właśnie, jak Hollow Knight jest niesamowicie popularny. Historia Team Cherry to lekcja, że mały zespół, wielka wizja i żelazna jakość mogą zawładnąć wyobraźnią całej branży. Dajcie znać w komentarzu, co najbardziej cenicie w ich podejściu. Czy graliście, czy planujecie grać, czy przypominacie sobie pierwszą część, czy nie, czy będziecie ogrywać właśnie Silksong, zwłaszcza że wyjdzie też na Game Passie. Tak naprawdę, no, dajcie znać, jakie jest zdanie, wasze zdanie o tej grze. Ja bardzo lubię tą Metroidvanię, nie uważam ją za, powiedzmy, najlepszą grę na świecie, chociaż niektórzy tak twierdzą. Natomiast faktem jest, że jest to gra, widać, zrobiona z sercem. Zobaczymy, jak ta kontynuacja właśnie będzie wyglądała. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.